Pewnie wiele razy żałowaliście, że fantastycznie wyglądający prototyp nigdy nie trafił do produkcji. No to mamy dla Was dziesięć prototypów i możecie podziękować losowi, że one nigdy nie znalazły się na rynku. Ja się nazywam Krzysztof Wojciechowicz, a to jest cykl Czas na przegląd. Z prototypami bywa różnie. Niektóre są ładne, niektóre są bardzo ładne, a niektóre są brzydkie. Dlaczego? Bo producenci szukają nowych form wyrazu, testują nowe rozwiązania stylistyczne. No i jak każdy eksperyment, nie zawsze musi się to zakończyć pełnym sukcesem. Zebraliśmy dziesięć, naszym zdaniem, najbrzydszych prototypów, które wybraliśmy z całej historii motoryzacji. Przy czym nie jest to ranking, więc proszę nie sugerować się kolejnością. I jednocześnie proszę zauważyć, że w gronie tych dziesięciu najbrzydszych prototypów są naprawdę największe firmy, które produkują przepiękne samochody, a akurat w tym przypadku nie udało im się. Volvo Venus Bilo, tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok. Hitem mody lat trzydziestych dwudziestego wieku był streamline, czyli opływowe kształty. Zanim Volvo odważyło się rozpocząć produkcję streamline'owego modelu, przedstawiło prototyp Venus Bilo. Gdyby tak wyglądała Venus, nigdy nie zostałaby symbolem piękna. Grill i okrągłe reflektory ściśnięte dwoma przetłoczeniami sprawiały wrażenie groteskowych. Całość potrafiła odwrócić uwagę od prawdziwej rewelacji tego Volvo, czyli błotników zintegrowanych z nadwoziem. Wówczas było to rzadkością. Większość samochodów miało wciąż odstające błotniki. Dwa lata później, czyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, na rynek trafił seryjny Streamline Volvo, czyli model P V trzydzieści sześć. Choć o jego designie nie można już było powiedzieć złego słowa, to i tak był zbyt odważny jak na ówczesne gusta. Nabywców nie zjednywały też średnie osiągi i słona cena. Volvo P V trzydzieści sześć produkowano tylko do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, a cała seria liczyła zaledwie pięćset jeden sztuk. Mazda H R X dwa, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok. Niestety, Mazda H R X dwa wygląda, jakby górna i dolna część nadwozia pochodziły z dwóch różnych samochodów i to hołdujących kompletnie innym estetykom. Całość pogrążają fatalne reflektory umieszczone tuż pod przednią szybą. Szkoda, bo technicznie Mazda H R X dwa triumfowała. W samochodzie zastosowano bowiem eksperymentalny silnik Wankla na wodór. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że ten prototyp pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli z czasów, kiedy Mazda była w życiowej formie stylistycznej. Pamiętacie ówczesne trzy dwa trzy, sześć dwa sześć, a nawet Xedosy? Jak widać, nawet najlepszy może się zdarzyć wpadka.
B M W Z osiemnaście, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. W gruncie rzeczy żaden element w tym B M W nie jest brzydki. Z osiemnaście trafiło do tego zestawienia za całokształt. Temu prototypowi po prostu dobrano nieszczęśliwą formę. Widząc boom na motocykle enduro, B M W postanowiło połączyć terenówkę z roadsterem, okraszając całość trzystupięćdziesięciopięciokonnym silnikiem V osiem i napędem na cztery koła. Plastikowe nadwozie osadzono na ramie nośnej. Powiedzmy sobie szczerze, dodatkowe błotniki nad kołami, bieżnik opon w łapy czy boczne listwy wyglądają super, ale co poradzić, jeśli cała forma jest nietrafiona. Słuszna koncepcja, kiepskie wykonanie. Hyundai H C D sześć Roadster, dwa tysiące pierwszy rok. Z założenia widok tego prototypu miał wywoływać uśmiech. U nas to najwyżej uśmiech politowania. Hyundai robi dziś motoryzacyjne dzieła sztuki, ale dwadzieścia lat temu jeszcze nie wszystko wychodziło mu tak jak teraz. Zadaniem H C D sześć Roadstera było pokazanie kierunku, w jakim mógł podążyć design sportowych samochodów tego producenta. Na szczęście wybrano inną drogę. Najmniej trafiony jest groteskowy przód, a światła przypominają oczy jakiegoś groźnego i nieprzyjemnie nastawionego owada. Owadzio wygląda też lakier, który zmienia kolor w zależności od kąta patrzenia. Raz to ciemna purpura, raz turkus. Dwuosobowego Hyundai'a H C D sześć Roadstera zaprojektowano w kalifornijskim biurze designu koreańskiego koncernu. Prototyp miał jedynie czterysta cztery centymetry długości, sto piętnaście centymetrów wysokości, ale aż dwa i siedem litrowe V sześć umieszczone pod przezroczystą pokrywą między kabiną a tylną osią. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zabierało sześć sekund. Równie szybko chcielibyśmy ten samochód odzobaczyć. Mercedes Nafa, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok. W gruncie rzeczy ten samochód nie jest zły. Design sprawia całkiem sympatyczne wrażenie. Problem leży w logo. Ta stylistyka w ogóle nie pasuje do wizerunku Mercedesa. Ani współczesnego, ani tego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Nafa to skrót od Nahverkehrsfahrzeug, czyli samochodu przeznaczonego na krótkie dystanse. Trzeba przyznać, że konstrukcję solidnie przemyślano. Mercedes Nafa otrzymał system czterech skrętnych kół, co w połączeniu z dwuipółmetrowym nadwoziem dawało średnicę zawracania na poziomie pięć i siedem metra. Wysiadanie i wsiadanie w lukach, w których wydawałoby się to niemożliwe, ułatwiały przesuwane drzwi. Samo nadwozie było wąziutkie, mierzyło sto pięćdziesiąt centymetrów szerokości, ale odpowiednio wygodne dla dwóch osób. Volkswagen ecoracer, dwa tysiące piąty rok. W tym prototypowym Volkswagenie design był równie ważny co technika. Producent testował bowiem jedno i drugie, zwłaszcza przednia część nadwozia miała szansę trafić do seryjnego sportowego Volkswagena. Dziwne, bo to najsłabszy element designu i obok kształtu dachu powód, dla którego ecoracer w ogóle znalazł się w tym zestawieniu. Dzięki zdejmowanemu dachowi Volkswagen ecoracer mógł być coupé lub kabrioletem.
Nadwozie wykonano z tworzywa sztucznego, wzmocnionego karbonem, co niewątpliwie pomogło zbić wagę do osiemset pięćdziesięciu kilogramów. Z drugiej strony prototyp miał tylko trzysta siedemdziesiąt siedem centymetrów długości, czyli aż o trzydzieści centymetrów mniej niż obecny Volkswagen Polo. stotrzydziestosześciokonny turbodoładowany silnik pozwalał na przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę w sześć i trzy sekundy, uzasadniając racera w nazwie. Eco z kolei odnosiło się do średniego zużycia paliwa wynoszącego jedynie trzy przecinek cztery litra na sto kilometrów. Toyota F X S dwa tysiące pierwszy rok. Ten prototyp to przykład tego, jak przednia część nadwozia potrafi zepsuć całą resztę, bo ta reszta Toyoty F X S jest rewelacyjna. Niestety przód wygląda dziwacznie i ciężko, a jeśli to do niego odnosi się nazwa samochodu, F X S to skrót od Future Experimental Sports, śmiało można stwierdzić, że eksperyment się nie udał. Toyota F X S bazowała na seryjnym Lexusie S C czterysta trzydzieści z lat dwa tysiące jeden do dwa tysiące dziesięć, w którym nie pozwolono sobie już na żadne designerskie szarże. F X S miało czterysta piętnaście centymetrów długości, metr osiemdziesiąt siedem szerokości i sto jedenaście centymetrów wysokości, a jego cztero i trzy litrowe V osiem rozwijało czterysta koni mechanicznych. Acura Advanced Sedan Concept, dwa tysiące szósty rok. Terminem Advanced Design przyjęło się określać gałąź stylistyki, która zajmuje się projektami wybiegającymi w dalszą przyszłość. Dlatego ta Acura jest taka śmiała, co nie znaczy, że udana. Niestety ten samochód ma zarówno słabe proporcje, jak i detale. Umieszczenie grilla wysoko ponad reflektorami i jeszcze okraszenie go masywną, błyszczącą aluminiową listwą sprawia, że całość wygląda ciężko i na pozbawioną harmonii. Sytuacji nie poprawia też ostentacyjny wzór obręczy kół, dwudziestodwucalowych z przodu i dwudziestotrzycalowych tylnych. Acura Advanced Sedan Concept ma też lepsze momenty, jak kształty i krawędzie pokrywy silnika, czy wlot przed tylnymi kołami i biegnące od niego przetłoczenie. Jeśli kiedyś będziemy tworzyć zestawienie najlepszych elementów designu, to te fragmenty Acury mają spore szanse na top dziesięć. Kia K C V dwa, dwa tysiące drugi rok. To nie były jeszcze czasy, kiedy praktycznie każda kolejna Kia to designerski majstersztyk. Projektując tego sportowego pick-upa, inspirowano się motocyklami, meblami i architekturą. To chyba nie było najlepsze połączenie. Doskonale rozumiemy, że koreański klient ma inne oczekiwania co do estetyki niż Europejczyk, ale Kia K C V dwa nie projektowano w Azji, lecz na starym kontynencie. Całości wyraźnie brak harmonii. Trzeba przyznać, że jedna listwa stanowiąca jednocześnie fundament reflektorów, boczny pas i poręcze przestrzeni ładunkowej to znakomity pomysł. Ale wykonanie pozostawia wiele do życzenia i tylko podkreśla nieharmonijną stylistykę. Fajny jest za to silnik. To trzy i pół litrowe V sześć.
Nissan Stylish sześć, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Nissan Stylish sześć miał bardzo nowatorski wówczas hybrydowy napęd z dwuipółlitrowym V sześć, rzadko spotykaną wtedy formułę podwyższonego kombi, trzy rzędy siedzeń i cztery ekrany w oparciach foteli pierwszego i drugiego rzędu oraz pomysłową środkową konsolę. To kombi Nissana wygląda ciężko i niezbyt wyrafinowanie, jakby projektowano go z grubsza i od niechcenia. Zresztą najciekawszy element stylistyczny znajduje się we wnętrzu. To środkowa konsola, której część przycisków umieszczono w płaszczyźnie poziomej, a nie pionowej. Podobne rozwiązanie trafiło do młodszej o pięć lat trzeciej generacji Nissana Primery, serii P dwanaście z lat dwa tysiące dwa do dwa tysiące siedem. No i jak wam się podobały najbrzydsze prototypy? Poczuliście dreszczyk grozy? Jeśli tak, zapraszam was na kolejne odcinki cyklu Czas na przegląd. Zostawcie łapkę w górę, a subskrypcja umożliwi wam śledzenie najnowszych odcinków. Dziękuję bardzo, Krzysztof Wojciechowicz.